Wczoraj budżet na dwa tysiące dwunasty rok przyjęła także Rada Powiatu Łaskiego. Samorząd ten będzie miał do dyspozycji prawie trzydzieści sześć milionów złotych. To o blisko pięć milionów złotych mniej niż teraz. Wpływ na taki stan rzeczy ma kilka elementów, między innymi mniejsza niż przed rokiem subwencja oświatowa oraz prognoza pozyskania mniejszych środków zewnętrznych, między innymi z Unii Europejskiej. Mimo tego wśród najważniejszych założeń budżetowych nie zabrakło kilku inwestycji.
Najważniejszą rzeczą to byłaby droga Batorego, którą chcielibyśmy zrobić. Bardzo ważną rzeczą jest, która wymuszona została na nas, to jest budowa, czy może inaczej odbudowanie zarwanego mostu, który jest na połączeniu dwóch gmin, gmin Buczek i gminy Sędziejowice w miejscowościach Pruszków i Czestków. No, to, to są dość poważne inwestycje. No a poza tym to mamy jeszcze końcówkę rozliczenia z północy południe, którą będziemy już domykać w zasadzie tylko i wyłącznie dokumentacyjnie, ale tam są jakieś niewielkie płatności. No i poszczególne inne inwestycje drogowe, które planujemy robić w tym roku. Pieniędzy jest coraz mniej, jest coraz trudniej, niemniej jednak no, będziemy się starali, żeby w miarę możliwości te inwestycje, które mamy poprzeznaczane na poszczególne gminy, były w tym roku zrealizowane.
Gorącej dyskusji nad budżetem czy ostrej krytyki nie było, natomiast radny Marek Krawczyk zapytał starostę o zamiary zarządu związane z oświatą.
Myślę, że już jakieś przemyślenia wstępne są, żeby nam przedstawił dzisiaj po prostu co do oświaty, bo wiadomo, że tutaj kasa idzie konkretna, zarówno w powiecie, jak i w gminie są konkretne przedsięwzięcia. To, co w gminie już wiemy mniej więcej, a interesuje nas, żebyśmy zaczęli po prostu myśleć na temat naszych szkół powiatowych.
Starosta powiatu zwrócił uwagę na to, że problemy z finansowaniem i utrzymaniem szkół to problem nie tylko miasta czy powiatu łaskiego, ale całego kraju.
W samej Łodzi podobno jest szesnaście liceów do zlikwidowania czy do zamknięcia, ponadto jeszcze są inne szkoły ponadgimnazjalne, a więc u nas również ten problem występuje, jest to dotkliwe i ja ubolewam tylko nad tym, że na dzień dzisiejszy nie, nie ma przemyśleń idących w kierunku, że zmniejszająca się ilość demograficzną, mamy niż demograficzny, przez to zmniejszająca się ilość uczniów powoduje mniejszą subwencję oświatową, bo w ślad za osobą ta subwencja idzie, tak? Natomiast oczywiście nikt nie bierze pod uwagę, że koszty wzrostu utrzymania budynków są i to znaczące, a jeśli one są, to być może należałoby przy tym niżu demograficznym zwiększyć po prostu subwencję.
Ale o zwiększeniu subwencji raczej nie będzie mowy. W związku z tym już piątego stycznia na Komisji Oświatowej, a kilkanaście dni później także na sesji, sprawa oświaty ma być szczegółowo dyskutowana. Dokładniej mówiąc, radni będą musieli podjąć trudne decyzje dotyczące na przykład połączenia, a nawet likwidacji niektórych szkół.
Ostatecznie piętnastoma głosami za, przy jednym wstrzymującym się, radni powiatu łaskiego poparli propozycję zarządu dotyczącą przyszłorocznego budżetu. Podobnie jak w przypadku Rady Powiatu Zduńskowolskiego oraz Rady Miasta i Gminy Łask, także i tutaj niemalże razem z uchwałą budżetową przyjęto wieloletnią prognozę finansową na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące dwudziestego. Podjęto również szereg innych uchwał dotyczących między innymi Powiatowego Programu Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie, wyłonienia wykonawcy, który zbada sprawozdanie finansowe szpitala za ten rok. Przyjęto też raport o stanie środowiska.